Siemaneczko, tutaj Grejk i witam was już w drugim odcinku. Ten film, ten drugi odcinek nagrywam jakoś, nie wiem, godzinę chyba po tamtym. Tak, mniej więcej godzinę. Bo miałem nagrywać od razu, tylko że wyszedłem, musiałem iść do sklepu. No i tak to było. I zobaczcie, co dostałem od kogoś. Nie wiem, kto to był, ktoś mi tutaj narzucał na działkę różnych rzeczy, znaczy parę rzeczy i zebrałem 3 złote jabłka, 2 staka kamieni, no jeden tłok, no i guzik nawet, o. I guzik. Tłok. Bardzo się cieszę, że mi rzucił tłok. Mi się przyda później, nie powiem na co. No i tak. Tutaj. O, nie ma nic na wierzchu diamentów. Nie ma, nie ma, no niestety. Dobra, pozbierajmy sobie redstone. Trochę. Trochę redstone'a, węgiel. Trochę cobblestone'a. O, złota możemy pozbierać. Też się przyda, przyda się. Tutaj jeszcze złoto. O. Ops, coś się cofło. No i tak. Jak na razie was przepraszam, że to odcinki są takie lipne, tak jak można powiedzieć. Ale ja się dopiero rozkręcam, tak naprawdę to ja doświadczenia jak na razie nie mam w nagrywaniu. Więc raczej mnie zrozumiecie. Pójdźmy na warp tartak. Tak, jeszcze zobaczymy. A, dopiero 14, jeszcze drugi poziom górnika mamy. Dobrze, pozbierajmy sobie drewna z tego zwykłego, dębowego. Jakiś stack nam wystarczy. I jak na razie dzisiaj będziemy zbierali tylko surowce na coś, co zbuduję w przyszłości. Nie wiem, co to jeszcze będzie, czy jakiś domek. O Jezu. A, bo się zrestartowało. Trzeba też właśnie uważać. Tartaki się resetują co pół godziny. Więc też fajnie, tylko trzeba bardzo uważać, bo jak na przykład jesteśmy tam w środku i nas to weźmie, to może nas czasami zabić. Jak się zresetuje, no. Ile już tego mamy? 41, to jeszcze troszkę.
Nie wiem, czy nie byłoby lepiej wybrać drwala jako pracę, ale jako gór... Może tutaj, tak powiem. Drewno może się jakoś szybciej by tak kopało, ale ja wolę górnika, bo górnik nie dość, że może zbierać surowce, to też dostaje kasę za to i levele, więc dla mnie satysfakcją jest tutaj zbierać level i zbierać kasę i to wszystko. Więc na różnych serwerów już tak kiedyś grałem, to też wybierałem właśnie tego górnika. Chociaż raz chyba farmera wybrałem, ale to był zły pomysł. Nie lubię farmera, tak żeby nim pracować. Czekajcie, jeszcze może sobie zbierzemy to. O, i jak macie jeszcze jakieś fajne teksturki, to możecie mi wysłać w prywatnych wiadomościach lub zostawić nazwę w komentarzu. Nazwę tekstury, jaką mógłbym tutaj grać na tym serwerze, bo jak na razie gram defaultem. O, już mi się skończyła siekiera. Czekajcie. Jaki to, chociaż już to i tak później powyrzucam, tylko siekiera mi jest potrzebna. O czym ja mówiłem? Może zapomniałem. A tak, już wiem. Gram na razie na defaulcie. Mam jeszcze tam Faithfula 32, jak się nie mylę, 64. No i jeszcze grałem czasami na Johnie Smithie, czy jak to się tam wymawia. Grałem właśnie na nim. Też jest bardzo fajny. On taki fajny, średniowieczny styl. Coś takim... Coś ten deseń. Styl O, i od razu powiem, żeby tak nie było za nudno. Styl średniowieczny lubię bardzo. Jeżeli będę miał więcej widzów, bo jak na razie mam 0, tak jak teraz nagrywam, bo jeszcze tamtego filmiku nie wstawiłem, tak, bo miałem wstawić tamten filmik, jak będę szedł do sklepu, ale nie wstawiłem. No i tak to było. Dobra, pójdźmy na homa. I tak to zrobię taką serię, jak po prostu buduję coś średniowiecznego, jakieś miasto lub inne budowle takie średniowieczne, albo pojedyncze takie budowle będę pokazywał lub takie miasto. To będziecie mogli mi zaproponować w komentarzach.
Się rozgadałem tutaj, ale mam tutaj dużo do mówienia. O, coś klatkuję. I tak, może powiem nie tylko coś o Minecrafcie. Jeżeli zdobędę tych widzów, już się powtarzam cały czas, wiem, to nagram serię z innych gier. Będziecie mi też mogli proponować różne gry. Ja to chciałem teraz nagrać serię, jeżeli zdobędę tych widzów, to Skyrim, Farming Simulator 2013 albo nie wiem, jakąś inną grę, jaką byście mi zaproponowali. Jest naprawdę tych gier jest sporo, tylko nie wiem, na co się naprawdę zdecydować. Ale dobra. Z takich surowców, co mamy, to co możemy zrobić? Może ten kamień zmienimy na stak kamiennych cegieł. Pójdźmy na warp kopalnia. Gdzie to było? Jest warp kopalnia. Po prostu tam coś pokopię i pozdobywam to kasę i level. I jeszcze coś może wam opowiem. Uff. Tak, ten serwer jest na wersji 1.5.2. Co jest? Aha. Jest na 1.5.2. Non-premium. IP oczywiście będzie w opisie w tym też filmie, jak i w tamtym. IP ogólnie chyba będzie pod każdym filmem, więc będę też nagrywał może jakieś serie z kolegami albo z widzami. Coś może też będzie. O, trzeci level górnika. Dioksy, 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 pierwsze dioksy. Jej, mamy pierwszy diament. Uuu. Dobra. Dobra, więc wiecie co? Ja może już będę kończył. Już odcinek trwa 9 minut. Ten odcinek był nawet nudny, ale musiałem trochę pogadać. Coś tam powiedzieć, co tutaj planuję. Więc odcinek, nie wiem, będzie się ukazywał jak na razie, nie wiem, może 2 razy na tydzień. Jak będę mógł, to będę nagrywał. Więc jak na razie to oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie. No i nie oceniajcie tego filmu ani tamtego pierwszego negatywnie, bo ja naprawdę zaczynam od zera na Minecrafcie, na tym serwie i na YouTubie, więc do zobaczenia, trzymajcie się i cześć!